Witam Państwa bardzo serdecznie na dzisiejszej konferencji prasowej, podczas której, drodzy Państwo, chcieliśmy przekazać bardzo dobrą, istotną informację dotyczącą domów pomocy społecznej, które są prowadzone przez powiat tomaszowski. Drodzy Państwo, po rozstrzygnięciu przetargu będzie budowana instalacja fotowoltaiczna w Domu Pomocy Społecznej numer jeden, a przypomnę, że ten dom tak naprawdę kryje dwie lokalizacje. Jedna to jest przy ulicy Farbiarskiej, druga przy ulicy Polnej. Za chwileczkę będziemy mówić o szczegółach tej inwestycji. Na początku bardzo serdecznie chciałbym powitać członków zarządu powiatu tomaszowskiego w osobach: wicestarosta Włodzimierz Justyna, członek zarządu Teodora Sowik, członek zarządu Michał Czechowicz oraz współwłaścicielkę firmy Stanley, panią Paulę Jakubczyk. Witam Państwa bardzo serdecznie. Drodzy Państwo, ta inwestycja to prawie trzysta tysięcy złotych podzielona na dwa domy, które występują w jednym, oczywiście Domu Pomocy Społecznej numer jeden. Mówimy tutaj o kwocie trzystu tysięcy złotych. To jest niebagatelna kwota i o tym też wyjątkowym osiemdziesięcioprocentowym dofinansowaniu tej inwestycji w ramach Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Łodzi. Zapraszam, drodzy Państwo, teraz do zabrania głosu pana Michała Czechowicza, członka zarządu powiatu tomaszowskiego, który jest odpowiedzialny za domy pomocy społecznej.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Panie starosto, szanowni Państwo, jest mi niezmiernie miło, że kolejna inwestycja będzie odbywała się i będzie zrealizowana w ramach szeroko rozumianej opieki społecznej, którą ma w swoim zakresie zadań powiat tomaszowski. Tak jak pan starosta wspomniał, dotyczy to jednego z naszych domów pomocy społecznej, dwóch budynków, gdzie przebywa bez mała sto sześćdziesiąt naszych mieszkańców podopiecznych, którzy na co dzień tam mieszkają, mają zapewnioną opiekę zarówno pielęgniarską, jak i bytową. Cieszę się bardzo, że po raz kolejny nasze służby Starostwa Powiatowego przy współudziale Domu Pomocy Społecznej przygotowały ten wniosek. Ten wniosek został bardzo dobrze napisany, czego efektem jest podpisanie z, z Wojewódzkim Funduszem Ochrony Środowiska umowy.
A finałem tego będzie realizacja przez firmę, z którą dziś będziemy podpisywać umowę, budowy instalacji fotowoltaicznej. Cieszę się, ponieważ po raz kolejny w ramach opieki społecznej, w ramach jednostek opieki społecznej będzie podwyższony standard. W tym przypadku standard, jeżeli chodzi o instalację elektryczną, to spowoduje, proszę Państwa, to co najważniejsze i o co chodziło powiatowi tomaszowskiemu, obniżenie rachunków za energię elektryczną. Doskonale wiemy, że ceny tej energii elektrycznej są wysokie, tak więc ta instalacja spowoduje, że część kosztów zostanie zaoszczędzona i przede wszystkim przełoży się to również na, na aspekt ekologiczny, prawda, że będziemy pozyskiwać energię elektryczną z odnawialnych źródeł, z odnawialnych źródeł, a mianowicie tutaj w tym przypadku ze światła słonecznego. Tak więc bardzo, Szanowni Państwo, się cieszę. Wierzę, że kolejne projekty będziemy również realizować przy współudziale Wojewódzkiego Funduszu, tak, że część tych pieniędzy, a, ma, a mówimy tutaj o sporej kwocie, bo dofinansowanie będzie sięgało do osiemdziesięciu procent całkowitej kosztu realizacji zadania, pozwoli modernizować kolejne jednostki opieki społecznej, a oprócz D P S-ów mamy ich jeszcze kilka, gdzie zarówno y, korzystają z nich y, nasi mieszkańcy, jak i, tak jak powiedziałem, w Domu Pomocy Społecznej mieszkańcy, którzy na co dzień przez całe swoje życie korzystają z tej infrastruktury. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo panu Michałowi Czechowiczowi. A teraz, drodzy Państwo, zapraszam do zabrania głosu panią Paulę Jakubczyk, współwłaściciela firmy Stanre.
Dzień dobry, szanowni państwo. Ja w imieniu swoim, jak i całej firmy Stanre chciałam wyrazić bardzo dużą dumę i radość z wygranego postępowania przetargowego. Dołożymy oczywiście wszelkich starań, żeby tak jak zawsze projekt został wykonany w te, oczywiście w terminie i zgodnie ze sztuką budowlaną, co przełoży się oczywiście dla Państwa na korzyści zarówno ekologiczne, jak i ekonomiczne. Mam nadzieję, że ta współpraca przebiegnie nam pomyślnie w planowanym terminie i zgodnie ze wszystkimi założeniami. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo. Drodzy Państwo, zanim przejdziemy do podpisania dokumentów, chciałbym bardzo serdecznie oczywiście podziękować pracownikom Starostwa Powiatowego, w sposób szczególny Wydziałowi Inwestycji i Pozyskiwania Środków Pomocowych, tutaj na czele z panią naczelnik Anną Lubicką, jak i również Wydziałowi Zamówień Publicznych na czele z panią Moniką Cajder. Ale również dziękujemy za dobrą współpracę dyrektorowi Domu Pomocy Społecznej numer jeden, pani Annie Pawlak. Teraz zapraszam tutaj panią Paulę Jakubczyk i pana Michała Czechowicza do podpisania stosownych dokumentów. Zapraszam.
Zapraszam teraz wszystkich Państwa do wspólnego zdjęcia. Drodzy Państwo, bardzo serdecznie dziękuję za obecność naszym tomaszowskim mediom, tutaj prowadzonym przez pana Janusza Pająka, jak i też innym, które są obecne na tej dzisiejszej konferencji. Chcę powiedzieć, że w przyszłym tygodniu mamy nadzieję przekazać kolejne dobre i bardzo dobre informacje zarówno dla mieszkańców Tomaszowa Mazowieckiego, jak i też całego powiatu tomaszowskiego i już dzisiaj serdecznie zapraszamy.